Witam Państwa po raz kolejny w swojej wahadłowo-wyroczniowej komnacie. Dziś macie do wyboru dwie tarcze. Tarczę z mandalą, tarczę z motylkiem. A pytanie, jakie zadajemy do tych tarcz, brzmi: czy pasujecie do siebie? I dla tych, którzy wybierają tarczę z motylkiem, i tak jak widzicie, jest odpowiedź, że tak, pasujecie do siebie. Teraz to samo pytanie zadajemy do tarczy z mandalą. Czy pasujemy do siebie? I tak jak widzicie, wahadło wskazuje maybe, czyli może pasujecie do siebie. Nie ma odpowiedzi na nie, więc musicie coś zrobić, żeby się dopasować. To wszystko, co mam dla Państwa do przekazania. Pozdrawiam Was serdecznie i do następnego razu.